Szkoła wreszcie, można powiedzieć, doczekała się remontu elewacji. Przez wiele lat borykaliśmy się z tym problemem. Nareszcie się udało i już od stycznia mamy ekipę remontową na miejscu. Mam nadzieję, że zgodnie z umową do 30 maja firma zakończy pracę i na zakończenie roku szkolnego ta szkoła naprawdę będzie w stanie idealnym. Budynek będzie wyglądał nienagannie. Bardzo nam zależy tutaj na wykonaniu tych prac, gdyż budynek naprawdę wymagał już remontów, a forma tego budynku, styl naprawdę należy podkreślić, że jest godny ładnej prezencji. Troszeczkę to trwało, aż do tego remontu podeszliśmy, gdyż były wpierw plany jeszcze, ażeby pozyskać środki zewnętrzne. No niestety nie udało się pozyskać z programu termomodernizacji, o którym myśleliśmy, że tutaj włączymy ten budynek, ale w efekcie końcowym znalazły się pieniądze w budżecie i to w całości jest sfinansowane z budżetu gminy. Całość inwestycji to jest kwota około 300 tysięcy złotych. W zakres tego remontu wchodzi remont całościowy elewacji obydwu budynków, również jak były osuszane fundamenty, izolowane, odwodnienie było zrobione, a więc kompleksowe tutaj prace, które są niezbędne do tego, aby ten budynek idealnie zewnętrznie mógł się prezentować.